Dzień dobry bardzo. Dawno nie nadawałem, więc ponadajemy dzisiaj. Powiem wam, piekło zamarzło, morza wyschły, a kurwa biało w kominie. Przerzucam się na iOS-a. Ja wiem, wiele razy mówiłem, że iOS to złe, zło, tylko Android, bla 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 bla. I to jest nauczka dla mnie i może i dla was, moi mili, że nigdy nie mów nigdy. Człowiek się starzeje i głupieje na starość. Dlaczego o tym mówię? Bo zarzekałem się, bo przeczyłem, bo Bóg wie co robiłem, a na chwilę obecną zmieniłem Samsunga na iPhone'a. Znaczy jakiś czas temu już, wiecie, to jednak trzeba się przestawić. I jestem pozytywnie zaskoczony, mogę powiedzieć. E, dlaczego? A z prostego faktu. Powiem wam, że do pracy stricte, nie wiem do zabawy, ale do pracy naprawdę dziadostwo robi robotę. I no i po prostu robi, no. O wiele łatwiejsza integracja z, nawet z głupimi skrzynkami mailowymi, z otwieranie wszystkich programów e, czy plików wordowskich, excelowskich. Jakoś tak to, to stabilniej i lepiej działa. I powiem wam, że sam jestem zaskoczony z tego tytułu, że w sumie sam siebie namówiłem. A to i tak znam życie wina Karoliny. A dlaczego? Jakiś czas temu, czy to chyba z dwa lata temu, dostała tableta iPada do malowania, rysowania i tak używała, że pół roku leżał w domu. A jak już się należał, to ja go wziąłem do roboty i powiem wam szczerze, zaczęło mi to pokazywać, bo otwierać oczy to może złe słowo w tym zakresie, ale pokazywać, że, że to działa. Po prostu, że to działa i tyle. Nie? I co ja mam powiedzieć, no. Aż mi chyba przed samym sobą, więc stwierdziłem podzielić się tą wiadomością z wami, że przechodzę na Maca. Na Maca, na Apple'a. To wiecie, to niepełno jabłuszko. Ale co poza tym? A tak poza tym to u mnie bez zmian. Dalej siedzę na w gó- w, a nie na górze żar. Eee, dalej wymieniamy elektrownię szczytowo-pompową. I przynajmniej ja udaję, że wiem co robię. Ale to takie, to wiecie, zawodowe, zawodowe niuansiki. Jak tam długo posiedzę? Nie wiem. Co będzie dalej z nami? Nie wiem. <laughs> Pewnie posiedzimy, aż skończymy i zrobimy wszystko i tyle. Ale to są sprawy zawodowe i wiecie, tajemnica zawodowa, bla, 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 bla. Nie będziemy was tajemniczyć wszystkie tematy, które mamy. Eee, o czym chciałem jeszcze powiedzieć? A, w sumie o tym, Że chyba Wikinga już w Tychach za niedługo. Za niedługo. Patrząc na częstotliwość moich filmów, to może przy kolejnym filmie, ale że jeszcze trochę Wikinga w Tychach nie będzie. Wiking będzie spierniczał. A dokładniej znalazłem sobie miejsce na wsi. Jest ziemia. Da się tam postawić parę ścian, trochę dachu. Wiecie, i urządzić się na nowo. Gdzie? Kiedyś wam może powiem. Tyle. Powiem wam, że będzie zabawnie. Bardzo liczę na to, że przyszły rok na tym się skupię i uda nam się skończyć cały projekt. Że rok później już wrócimy do Wiking Gotuje, do innych nagrywek, wiecie. Jednak ogród robi swoje, wiecie, wędzarnia, ruszty, grille. No. W końcu nie będzie mnie blok ograniczał. Ani to, że sąsiady marudzą, że trochę im zadymiłem. No dobra, bardzo zadymiłem. <laughs> Ale wiecie jak jest. Na wsi jednak jakoś tak spokojniej. Stwierdziliśmy, że czas uciekać z miasta i zmienić trochę to życie. Nie wiem, jakie wasze zdanie jest w tym zakresie, ale nam się znudziło już bycie w mieście. Co to się złożyło? Wiele rzeczy. Znaczy ja w sumie czekałem na, na to, aż Karolina zmieni zdanie, żeby to była nasza wspólna decyzja. Jak już jest to nasza wspólna decyzja, to wiecie, to składa się wszystko. Czasami ten zgiełk, czasami ten pęd, te wszystkie inne rzeczy, które miasto na nas wymusza. Czasami hałas za ścianą, czasami hałas, wiecie, na podłodze czy u góry. A może ja nie mogę hałasować, bo tym na dole, u góry, z boku gdzieś tam nie pasuje. Ja wiem, że są relacje międzyludzkie, ja sobie zdaję z tego sprawę, że to trzeba współżyć razem, czy egzystować razem. Ale kuźwa, chyba dość. Chyba dość i trzeba coś z tym zmienić. Więc mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy wam pokazywać już filmy z budowy. Jak to się kula. I nie, nie liczę to, że Wiking będzie nagle murował czy wylewał beton. To, to tak nie działa. Przynajmniej w moim przypadku. Ja co będę mógł, to sobie zrobię, ale jestem zdania, że po to są specjalisty z różnych części przemysłu, czy roboty, żebym ja się nie wpierdzielał w roboty. A przynajmniej nie prywatnie. Zawodowo to wiecie. No jednak B H P ma swoje prawa, więc trzeba z nich korzystać i korzystam ile mogę.
Ech, tyle. Ja powiem tak, mam dzisiaj masę planów. Może uda mi się teraz częściej kręcić, bo zacząłem jeździć, kiedy jest widno autem, wiecie, w sensie do pracy i z pracy. Bo ostatni czas miałem taki, że na szóstą rano i po szóstej wieczór wyjeżdżałem. To tak powiem wam szczerze, że lampą w pysk walić jak się będzie jechać, to tak trochę słabo. Więc zaczynamy teraz. Zaczynamy teraz i cóż, witamy znowu w pogaduchach. Tu sobie trochę poklapiemy i zrobimy. A, jak już tu dotarliście i dalej z mną tu jesteście, to chciałem was spytać, co sądzicie o powrocie do formuły Nocne Pogaduchy? Gdzieś tam w głowie mi się znowu rodzi pomysł, żeby do tematu wrócić i zacząć może nie raz w tygodniu, ale w większym odstępie czasu robić te wywiady czy rozmowy takie internetowe z ludźmi różnego rodzaju. Co sądzicie, czy chcielibyście zobaczyć? Może macie kogoś, z kim kogo byście polecili, że może zagadał, czy chciałby ze mną pogadać o różnych tematach. I tak de facto z każdej branży, wiecie, to nie chodzi o to, żeby zamykać się na jedną, to chodzi o to, żeby poznawać i poszerzać swoje horyzonty. Ja z chęcią też się czegoś dowiem. Więc jeżeli bylibyście za tam sekcja komentarze, byłoby fajnie. I cóż, do zobaczenia znów. Jak zwykle. Mniej kija w dupie i więcej dystansu i tylko społecznego. Na razie, ludziska. Pa. Jak se patrzę, chyba do goli brody trzeba iść. Ale to może następnym razem. Na razie. Hej.